No witam. No widzę, że byłeś w radio. Audycję jakąś nagrywałeś. Domyślam się, że wyborczą. Słuchaj, jest tu hałas, w związku z tym może się przeniesiemy w inne miejsce.
No ja po prostu powiem, że to była audycja, w której Radio Łódź przedstawia jedynki z naszego okręgu łódzkiego, czyli z województwa.
Przeniesiemy się w inne miejsce, bo tu samochody przeszkadzają, hałas jest, nie?
Przeniesiemy. Okej.
To dokończymy za chwilę.
Dokończę.
No, jesteśmy w miarę cichym w Łodzi miejscu, wśród wielkich, wielkich dębów. O, i teraz możemy <laughs> sobie porozmawiać na spokojnie. Tym, że jesteś jedynką w Łodzi z partii KORWiN.
No nie da się ukryć, to jest na stronach PKW, to już przed tym faktem nie uciekniemy.
No dobrze, a jak ta jedynka, takie chodzi hasło, walczymy z partiami systemowymi, z partyjniactwem i mamy za zadanie, nie głosujemy, pomieszajmy szyki prezesom, nie głosujmy na jedynki i spadochroniarzy. Jesteś jedynką, więc jak się do tego ustosunkujesz?
<laughs> Ja jestem jak najbardziej za, tylko miałbym prośbę, wyłączcie mnie z tego. Ja jestem jedną, jedyną jedynką, która jest wierna ideowo, jest po linii na bazie i to ja jak najbardziej zasługuję na to miejsce numer 1.
Jak ta linia i baza wygląda?
Jak ta linia i baza wygląda? No Janusz Korwin-Mikke od 25 lat mówi zawsze jedno i to samo. Czyli wolność, własność, sprawiedliwość. I te trzy słowa, to hasło, jeżeli będzie wprowadzone w naszym kraju, będzie nam się żyło o wiele lepiej, nie będziemy nerwowi, pokonamy ten system i będzie kraj miodem i mlekiem płynący.
No właśnie wychodziłeś z radia, gdy cię spotkałem. Co żeście tam rozpowiadali słuchaczom?
No, o czym radio pytało? No radio pytało przede wszystkim o ludzi, którzy kandydują, kto to jest. No więc odpowiedź była prosta. Są to ludzie związani tylko i wyłącznie z ideą Janusza Korwin-Mikkego. Ludzie, którzy w polityce nie grzebali. Nie są to żadni spadochroniarze, nie są to żadni układowcy, nie są to ludzie z przeszłością ani z PO, ani z PiS-u, ani tym bardziej z SLD. Poza tym był temat imigrantów, tak, który jest teraz bardzo gorący, bo wiadomo, że Polska zobowiązała się przyjąć no, najpierw 2000, potem 11, teraz spadło do 7.
Ale mimo wszystko są to kwoty, które nam narzuca Unia Europejska. My jesteśmy zdecydowanie przeciwni temu, żeby nam nakazywano przyjmować kogokolwiek. To powinno pójść z głębi serca i przyjmować tych ludzi, którzy są rzeczywiście zagrożeni wojną. Czy patrzyliście na te twarze tych uchodźców z dworca Keleti w Budapeszcie? Są to sami młodzi ludzie, którzy powinni walczyć o wolność swojej ojczyzny, a nie uciekać jak szczury do Europy z powodów ekonomicznych.
A może to są wojska, które mają być tutaj uformowane?
A to wcale nie jest powiedziane, że nie. Tylko że trzeba mieć na to dowody.
Statystyczna rodzina arabska liczy sobie 5, 6, 7 osób.
No nie tylko.
Czyli jeżeli tych emigrantów sprowadzimy, oni mają prawo sprowadzić swoje rodziny. Czy nie obawiasz się, że te 5 czy 7 tysięcy, które pani Kopacz chce sprowadzić do Polski, skończy się na razy minimum 5?
No ja obawiam się, że to się skończy razy 10.
O, tu takie duże rodziny są, tak.
No zdecydowanie, bo w krajach arabskich rodzina to nie jest tylko mąż, żona, dzieci, ale również i rodzice, i dziadkowie, których też można sprowadzać. No dziadków to chyba nie będą sprowadzać, bo to już drzewa starego się nie przesadza. Czym my rozmawiamy, jak ja słyszę, że nasze służby są przygotowane do weryfikacji tych całych emigrantów, kto jest kimś, no to ja w to nie wierzę. Po prostu nie wierzę i nikt chyba w to nie uwierzy, gdy nasze służby specjalne nie potrafiły zabezpieczyć polityków, i to takich z pierwszych stron gazet, ministrów, których to dwaj kelnerzy nagrywali w restauracji Sowa i Przyjaciele. Tutaj nie uwierzę, że zostaną oni zweryfikowani.
Partia KORWiN, jaki ma patent na imigrantów?
Jaki ma patent na imigrantów? Po prostu nie wpuszczać. Jedno, tutaj w naszym kraju są, daj Boże, to jest super, bardzo małe zasiłki. W związku z tym imigranci nie będą chcieli przebywać u nas w kraju, ponieważ te zasiłki, które im zaoferujemy, zaoferujemy im jakieś małe mieszkanka, oni nie będą tym zainteresowani, będą w dalszym ciągu uciekać na zachód. Problem się zrobi tylko wtedy, kiedy to rządy zachodnie, czyli głównie Niemcy, bo emigranci, imigranci chcą głównie do Austrii, głównie do Niemiec, głównie do Francji, Szwecji, gdy Niemcy zaczną nam ich odsyłać, ponieważ oni tutaj byli jako pierwsi byli przyjęci. Wtedy zaczną się problemy.
No, jakbyś mógł się odnieść do, jeżeli chodzi o tych imigrantów, do słów Martina Schulza, Niemca ponoć.
No, powiem tak otwarcie. Martin Schulz jest Niemcem, jak już wspomniałeś, i to Niemcy nie powinni w ogóle się odzywać, bo to oni są odpowiedzialni za tą krew przelaną przez Polaków, że wspomnę tutaj II wojnę światową, jak i wszelkiego rodzaju przepędzenia. A w tej chwili Niemcy też jakoś inaczej poprzez pieniądze maczają palce w tym eksodusie tych imigrantów z Afryki. A poza tym to nie będę komentował słów tego czerwonego Niemca. Szanowni Państwo, 25 października już niedługo, to prawie miesiąc. Co partia KORWiN oczekuje? Partia KORWiN oczekuje, że wejdzie w końcu do parlamentu, że tam zrobimy porządki, że wprowadzimy jasne, proste, przejrzyste prawo, że w końcu ta wolność, własność, sprawiedliwość zakróluje w Polsce. My chcemy dumnej i bogatej Polski. Polska będzie dumna i bogata, kiedy to bogaci będą ludzie, którzy w niej mieszkają, czyli nasi rodacy. Głosujcie na mnie, głosujcie na jedynkę z Łodzi, tylko jedną, jedyną jedynkę, która jest właściwą jedynką. Nie głosujcie na pozostałe jedynki i nie głosujcie na spadochroniarzy.